No witam. Dzisiaj będziemy próbować zdobyć drugi HYPERCHROME, który spawnuje się w muzeum. Po, po napadzie na muzeum będziecie mogli go zdobyć, ale jeszcze chcę sprawdzić jedną rzecz. Ponieważ mam jakby ten kopertę, co mogę ją ten mansion, napa mansion napadać, nie? Ja chcę sprawdzić, jak się lata tym, tym ustrojstwem takim. Jak widzicie, już z kasyna mam HyperChroma level pierwszy pink, bo sobie wydropiłem. Tak totalnie niespodziewanie. Tego w takim miejscu nie widać. Widać trochę, ale widzicie, że on jest... Jak będziemy na zewnątrz, to na pewno zobaczycie. A ja chcę teraz coś innego. Bo na to musimy mieć... A! A, Defeat the C E O. To kiedyś na live może. Bo to strasznie ciężkie. Tak z podejścia piętnaście tysięcy podejść. Dzisiaj jakby taki... Ten kolor jest taki... Jest mój skin, ale już tak mieni fajnie. Ja mam to tylko na górze, muszę sobie ustawić ten sam samochód. No potem może coś... Nie wiem, porowo... Na pewno w tym sezonie już się nie uda samochodu. No brakuje mi... No do dziesiątego, do dziewięćdziesiątego levela będzie jeszcze z tysiąc sześćset expa, a ja tyle nie zdobędę, więc w następnym sezonie może się uda. Będziemy dawać codziennie jakieś odcinki, może jakiś maratonik sobie zrobimy. Ale pizn, ja pierdolę. Na czacie i straciłem właśnie permission to dimension. Super, trzeba być naprawdę pizdą, żeby coś takiego. Jeszcze mnie kurwa chłop zabił.
Chłop aktualnie powinien dostać bana, ale nie zrobię mu tego. A nie, mam jeszcze. Uff. To się nie zbagowało, bo ostatnio nie miałem. No ale naprawdę. Sobie pisałem na czacie. Nie, no kurwa. Naprawdę, gdzie ja mam... Nie mogę nic zrobić, jak powiedziałem na czacie, to chłop postanowił, że... No. Nie. Ja... No. Ja muszę cię złapać. Się chłop spłakał. No, otwieraj to szybko. Pyk. Pyk, normalnie, syk, pyk, pyk. Dziękuję, do widzenia. Tak robimy. Normalnie. Normalnie uciekamy. A, bo ten kamper jest tam no kurwa, teraz nie. Ten kamper pewnie tam ciągle jest. No, jadą ktoś, jedzie ktoś, jedzie ktoś. Do muzeum. Dobra, mam trochę paliwa. No bo to nie tu. Fuck, nie mam broni. A broń by się przydała w muzeum. Dobra, na piechoto, piechotę. Dam radę. Czekajcie, panowie. Panowie, czekajcie. Panowie. Dziękuję, panowie. Cyk! Dostałem obrażenia. Ale lecimy. Musimy uważać. Bo bardzo dużo tak zwanych dzieci, chodzi mi o mentalność. Nie chodzi mi o wiek, chodzi mi o mentalność, bo wiek nie ma znaczenia. Że jesteś osiem lat i ogarniasz, to większość będzie miało do ciebie problem, ale no kurde, nie umiem wam tego wytłumaczyć. Dobra, pojedziemy z cel. No! No! Kur... Kampić tak chamsko! Jeszcze nikt mi nie pomoże. No oczywiście nie, bo... Ła, ła, jestem... No i straciłem.
Rozje... Nie, ja mu rozjebię, kurwa, zaraz rozjebię, naprawdę. Tak, to był ja pierdolę. Kurwa, pierdolony kidos. Kurwa, kidos jebany. Kurwa, pierdolnąć przez łeb. Pięć razy. No i chuj, zdobycie drugiej permisji będzie to wkurwiające. No ale tak, przecież oni sobie na spokojnie obrabują to muzeum. No to beka. <laughs> Chłop się zorientował po pięciu sekundach. No, nie można po... To jest głupie, więzienie nie można odkuć. To kurwa zaprojektował tą grę komputerową. Albo spr- nie no, kurwa, samemu to nie zdobędę tego. Tego wstępu do, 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 do rezydencji. No szans. Tak, sam nagrywam. Nie wiem gdzie Janek. Poszedł po mleko albo nie wiem, dziewczynę sobie może znalazł. Cokolwiek. Papa, papa, jak on kurwa sprawdza. Patrzcie, jak oni kurwa sprawdzają. Ej, to nie ma sensu, że on se może do... A on se może kurwa do tego. Kurwa, pączka ukradłem. Pyk. Naprawdę? Co ja ci zrobiłem? No co ci zrobiłem? No co ci zrobiłem? No dawaj, no dawaj. Co ci zrobiłem? Co ci zrobiłem? Co ci kurwa zrobiłem? Ja bym cię teraz tak spikpocketował, kurwa. Lecimy, lecimy, lecimy!
O, o, Kidosek chyba kampi na drodze. Mhm. Nie, nie jedzie, jedzie, dobra. Muzeum zostało otwarte do, do kradzieży. Hmm. Camaro, jestem ciekawy. Nie no, kurde, Celestala muszę mieć. Celestal nie jest za szybki, ale ja lubię jeździć tym samochodem jakoś. Albo Dodge'em. Dodge'em też lubię jeździć i... Yy, body color, jak widzicie, tu mam... Ale second body color też muszę, chcę mieć tego Hyperchroma, chcę mieć auto Hyperchrome, mieć auto. To jest taki wyznacznik, kurde. Yy. Dobra, lecimy. Mam, o, albo jeszcze rakietnicę sobie wezmę. Tak, mój naj, najlepszy zakup na świecie, rakietnica. Wiecie, co można nią robić? Na ostatnim odcinku widzieliście. Można masakrować C E O, ale ja mi się nie udało. Ale miałem zajebisty team. Jebany team miałem, tylko jakiś dzieciaczek nam przeszkodził. I, a jeden musiał iść. No miałem dojebany team w sumie. O kurde, policjant. No. Ja sam tego nie zrobię, no właśnie, no to, to trochę nie ma sensu. Najlepiej to jak się, mo, można się dołączyć, ale to też wygląda tak, jakbyś się na cudzym szczęściu, cudzej pracy zyskała, ale potem możecie na przykład, na przykład dwóch to zrobić, trzeci się dołączy, to macie cały team, nie? Dobra, czekajcie. No ja sobie muszę światło odpalić.
Dobra, pierw planetki. Pamiętaj, że jak zawsze z kimś w domu, we trzech na przykład, to planetki warto pozrzucać. Bo też nie wiadomo, ile was przyjedzie, a planetki to sześć kilo, no to... No dawaj, dawaj, dawaj. O bracie. O bracie. I czemu oni tego tam nie robią? Kliknijcie. Ja pierdolę. No co ty robisz? Dobra. Mówię wam, wydropi teraz. Nie no, ale to przecież nie wydropi, ale fajnie by było, jakby wydropił. Chociaż nie miałbym co robić na odcinku już. Bo zdobywanie może by się udało. No właśnie, mam nie. Ja dostałem z... Nie nagrywałem. Ej, kurde, szkoda. Coś takiego jak statystyka? No ty debilu! Naucz się kurwa jeździć. Ja pierdzielę, jak jacy są upośledzeni gracze tu czasami. Patrzcie, patrzcie teraz. A już. Możemy spróbować z kasyna wydropić, ale... Debil.
Yy, czy tu jest może wojna o skrzynkę? Jest. Widzę, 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 widzę. A nie, to woda. Czy oni się strzelają? Tak, strzelają się. No nie, to woda. Mówiłem, że to woda. Faktycznie się strzelają? Nie, no to woda. No. Co to za parking jakiś? Car meeting można tu robić. No spoiler przynajmniej dostanę. Co jest level dziewiąty? A. Rzeczy za sezon pass. No wbiłbym się, ale nie mam karty. Fuck. Policja się zapomniała. Nie mam kasy. sześćdziesiąt jeden tysięcy. To bym zakup tego. Mm, Stallion jest za dwieście. No. Trzeba poczekać jeszcze skrzyń. Kurde, jechać? Jechać. Jeszcze ktoś jedzie. Nie, on na mnie nie poczeka. Czekaj na mnie, czekaj! Czekaj! Czekajcie! No, czekajcie, zablokuję. No, zablokowany. Kurde. Zakładam, że jakaś policja jest na dachu. Jak się pozbywać kamperów? Tak. Chodzicie tyłem?
Nie mówię do widzenia. Kolejne dwa i pół tysiąca dla was. O! Kurde, HYPERCHROME też jest! Okej, jeszcze nikt nie napadł na muzeum. O, jedzie ziomuś chyba. Ja, la, lecą. Lecą ziomusie. Trzech? Kurde! To trzeba szybko. A nie, oni sobie jakiegoś tripa kurwa pierdolą. O nie, to chyba ostatni. Kurde, nie wiem. Ja czekajcie. Nie widzę skrzynki. Jest tam chyba. Kurwa, jest skrzynka. Chodź, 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 chodź. Dobra, idę ustawiać labirynt. Odsuń się. Patrz, jak on to z dokładnością ustawia. Kurde, chociaż nie ta strona. A z tamtej strony pojazd. A mogę wejść? Widzę. Dobra. Mówię. Jako że to koniec odcinka. Kurwa. O, ty nie dzisiaj. Ja się dzisiaj zbytnio namęczyłem. Z tymi kolegami. Kurwa. O, pociąg będzie moją zaporą. No tak. Jo, czemu ja tak wolno jadę? O, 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 przez wodę. Znaczy to, to nic nie da, bo ja mam ten.
Celestala, no ale... Celestal, ale... Dobra, ten film się